Hej, hej, cześć moi kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lociak, a to punkt, godzina szósta rano, odcinek z MovieStarPlanet, łapeczka w górę i zapraszam do oglądania. Słuchajcie, mm, wiem, ostatni odcinek był dosyć długi, także postaram się tym razem nie przesadzić z długością. Na sam początek zakręcimy sobie naszymi pięknymi <gasps> kółeczkami, które dały nam dwieście pieniążków. Mamma mia, czy znowu wrzucimy dwieście? Na pewno nie wrzucimy znowu dwieście, będzie około pewnie dwudziestu pięciu na tym, i tutaj dwadzieścia. Czyli jako takie zbiory nie są straszne, słuchajcie, nie ma tragedii. Nie ma tragedii, a już widziałam, już widziałam, że czeka na nas tutaj prezencik, który oczywiście sobie otworzymy, bo nie ma co się spinać, trzeba otwierać. Słuchajcie, wszystko trzeba otwierać. E, wejdziemy sobie do pokoju najpierw, ponieważ chcę wam pokazać, co zrobiłam z moim pieskiem. <laughs> Tak, tylko żeby on się jeszcze mi tutaj pokazał. Mój piesek, halo, mój piesek? Gdzie jest mój piesek? Słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale często, gęsto zdarza się tak, że ten piesek po prostu mi się przy mnie nie ładuje, a chciałam wam pokazać, który mam poziom na piesku. A na piesku mam, słuchajcie, dwunasty poziom. <laughs> I chciałam wam pokazać ten dwunasty poziom, ale piesek się nie ładuje. Świnka jedna. Słuchajcie, napiszemy sobie tutaj e, status, że nagrywam. Nagrywam. Ojej, ja. Nagrywam, nioch, nioch. Nagrywam. Yy, I tyle, po prostu. Będę was informować, kiedy nagrywam. Chociaż w tym momencie, kiedy to nagrywam, to pewnie i tak wszyscy jesteście, e, że tak powiem, ojejku, yy, w szkole, bo nagrywam to rano, także... <laughs> Chociaż nie, no kilka osób tutaj widzę, że, że jednak nie jest w szkole albo na telefonie się zalogowało. Okej, zmieniamy status. I pierwsze co, kochani, pierwsze co, muszę wejść w aktywność, poodbierać tej punkciory, które nam się tutaj zebrały, a troszeczkę nam się tutaj tego pozbierało, także szybciutko wszystko odbierzemy. Hej YouTube, cześć Klaudia! <laughs> Cześć Klaudia, witam Cię! Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, cześć, cześć! Hej, zobaczcie, jednak nie wszyscy są w szkole. Znaczy, dlaczego nie jesteście w szkole? Właśnie, dlaczego nie jesteście w szkole? Co się stało? E, czy to wszystko, co mogę odebrać? Tak, to wszystko, co mogę odebrać. Mm, mm, co miałam zrobić? A, zapomniałam, co miałam zrobić, słuchajcie. E, oczywiście, że pozdrawiam. Wchodzę w mój profil. E, mam tutaj do odebrania kolejną rzecz, czyli logowanie się na M S P przez czternaście dni pod rząd. Oczywiście odbieramy, bo nie po to się loguję, żeby tego teraz nie odebrać. Otworzymy sobie wasze prezenciory od ostatniego odcinka. O Matko Boska. <laughs> Matko Boska. Od ostatniego odcinka troszeczkę się tego uzbierało. E, także co?
Otworzymy najpierw może te z jakimiś podpisami. E, czy dodam do znajomych? Oczywiście, że dodam, zaraz to zrobię. Dziękuję za czapeczkę, dziękuję, dziękuję. W ogóle bardzo się żaliliście, że tamte dwieście procent po prostu otworzyłam tak na szybko i hej, wysłałam ci fajną sukienkę, liczyłam na jakieś wow, a ty po prostu tu przeleciałaś dalej. <laughs> Wiem, czytałam to wszystko. Let it snow, oczywiście, super, dziękuję, dziękuję. Coś fajnego tutaj czeka na nas. Mama mia, jakiś kożuszek, jakieś futerko, na, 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 na te sprawy i miłość. No, no właśnie, gdzie jest ciepło? Ukradli mi ciepło. Słuchajcie, dzisiaj, dwudziestego czwartego maja o godzinie siódmej. O, dziękuję za specjalne pozdrowienie. <laughs> Wiecie co, grzmiało u mnie, rozumiecie? Grzmiało, ja się obudziłam i Boże, nie, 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 nie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję za specjalne pozdrowienie. Pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję za bluzeczkę. Przechodzimy na kolejną stronę. No chyba, że tak, muszę iść od tyłu, bo to mi się będzie cały czas teraz yy, przesuwać. Unikat, słuchajcie, jakiś unikat, wow. Wow, nie no, glamour. I słuchajcie, ubierzemy się dzisiaj trochę tak glamurowsko. E, także fajnie, że takie rzeczy mi tutaj podesłaliście. Będziemy mieli co założyć na siebie. E, a se otwórz. <laughs> A se otwórz, no to se otwieram. I co tutaj mamy? Santa is... Nieważne. <laughs> Nieważne, ale bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. E, dasz coś z listy. Czekajcie, mam sześć i pół tysiąca. E, mogę w sumie... Jakbym teraz nie wiem jak to czekać. A jak przejdę do pokoju, czy on jest... Nie, to jest w moim pokoju. Nie, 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 nie. Poczekajcie, Piotrek, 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 tak? Dobrze kojarzę Piotrek? Pio... O, Piotrek. To będzie chyba ten Piotrek, tak? To chyba ten Piotrek. Zaraz zobaczymy, co masz na liście. Czy masz coś takiego fajnego, czego bym ci zazdrościła, gdybym była facetem. I w sumie z tego wszystkiego <laughs> zazdrościłabym tego, <laughs> bo to jest taka faj-, taki fajny kryształek, także to możesz dostać. I miej, proszę, i miej. I pamiętajcie, ja nie mam dużo pieniędzy, bo ja jestem sama, a was jest dwadzieścia pięć tysięcy na YouTubie. A, a was jest dwadzieścia pięć tysięcy, a ja jestem sama. Pamiętajcie o tym, kiedy będziecie następnym razem mnie gnębić o prezenty. <laughs> Naprawdę, pamiętajcie o tym. Okej, bo o, zgubiłam się. Mój profil, dobrze, mój profil. Um, fioletowe. Uwaga, uwaga, coś fioletowego. <gasps> Świecące fioletowe buciki.
<laughs> Kot? Kot? Czy ja dobrze rozumiem, że... Oh, <gasps> koteł! Smile to the camera! O Boże, genialne, genialne, po prostu genialne. I coś, coś czarnego jeszcze od Kici. <gasps> Czerwona glamour. Nie, to jest taka bardziej już mm, na jakiś bal. Taki, taki bardzo glamour. <laughs> Nie, nie glamour, taki sylwestrowy na przykład bal. O, właśnie, tego mi brakowało. Co my tutaj mamy od ciebie, Sylwia? Jakieś fioletowe buciki a la Nike. Znaczy, tak mi się skojarzyło z tym tutaj paseczkiem a la Nike. Kto ty jesteś? Sylwia dwa jeden. Zaraz zobaczymy. Czy mam cię w ogóle w znajomych, Sylwią? Yy, Sylwia. Uuu. dwa jeden, dwa jeden, tak? To chyba byłaś ty. Albo nie ty. Nie pamiętam. <gasps> Napisz do mnie. <laughs> Napisz do mnie, okej? To wtedy, yy, wtedy, wtedy pogadamy. Gdzie to było? To nie mój pokój. Ach! Gdzie co doszedł taki moment, że ogarniam, gdzie co jest mniej więcej, a potem się sama gubię w tym wszystkim, <laughs> szukając. Dobra, tutaj niczego nie ma. E, tutaj niczego nie ma. Tutaj nie ma żadnych pozdrowień ani nic. Tutaj też nie. Koniec? Naprawdę koniec? No dobra. To jak starczy nam czasu, to później jeszcze coś pootwieramy. E, chciałabym... O, tutaj patrzcie, czeka na nas jakiś prezencik nawet. Bardzo się z tego powodu cieszę. Biorę wszystko, słuchajcie, biorę wszystko. I co chciałam zrobić? Chciałam się przebrać, ale chciałam się przebrać mm, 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 no, w mieście filmów, tak? Tak to się robiło, że stworzymy nowego looka? Najpierw stworzymy look, a potem ewentualnie się w niego przebierzemy, bo też tak może być. I pytanie, czy to są wszystkie moje rzeczy, tak? To są... O matko, to są wszystkie moje rzeczy. Ja mam naprawdę, ja mam naprawdę takie włosy. Ja pierdzielę, dobra, dzisiaj ubieramy się glamour, czyli dzisiaj musi być pięknie, czyli dzisiaj musimy założyć jakąś kieckę. I do kiecki dopiero dobierzemy jakieś włosy, jakieś dodatki, jakieś buciki. Tak, mój głos oczywiście jest straszny. Eee, coś takiego, coś takiego pięknego. To jest genialne. Ale to jest długa kiecka. Ja zobaczymy, czy jest coś... No, ten kolor... <laughs> No nie wiem, czy czarny, czy, czy różowy, no. O! Powoli zaczynam mieć za dużo rzeczy i będzie mi ciężko cokolwiek założyć. W sensie dobrać takiego, co, co najbardziej by mi pasowało. A może coś takiego? Zaraz tutaj muszę popatrzeć. Na spokojnie, wszystko na spokojnie. Ale chyba tą różową weźmiemy. Bo to jest taka wampirza, to mi się kojarzy z wampirą. Ta jest zbyt krótka na glamour, na taką galę.
To też jest zbyt błyszczące. Dobra, to bierzemy tę różową, co tam widziałam. Gdzieś widziałam, słuchajcie, gdzieś widziałam tę różową kieckę. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Halo. Jest, była, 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 jest, jest, Boże, jest. Dobra. Na dół niczego nie założymy, oczywiście. Buciki, kochani, buciki. Może taka szpila? Nie, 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 nie. Fioletowe balerinki mogłyby być. Zobaczymy, czy coś... Ja, mój Enderman! <laughs> Mój Enderman mi spada. Come on, dlaczego ty mi spadasz? E, co my tutaj mamy jeszcze? No nie, no to już nie będzie pasować. Ale mamy różowe szpile, różowo-fioletowe, także hej, może być. E, dodatki zaraz, najpierw włosy. Nie no, te są po prostu genialne. Ale to muszą być takie, takie wiecie, takie naprawdę coś pięknego. I pasującego koniecznie do różowego i szarego, także to też nie mogą być kolorowe w sumie. Hmm, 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 hmm. Teraz zobaczycie, jak naprawdę nie mam gustu. <laughs> Chociaż tamte, tamte w blondzie mogły być. Nie, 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 nie. Mam już jeden typ, słuchajcie. Mam jeden typ, ale zobaczymy, czy będzie coś, co bardziej mi będzie odpowiadać. To by mogło być. Mhm. No chyba, że te emo, ale nie. Emo jest zbyt drastyczne do tego. Dobra, to będzie ten blondzik. Ok. I jeszcze jakieś dodateczki. Jakieś dodatki. No na pewno nie to. O nie, ja tego teraz nie ściągnę. Yy. Yy. <laughs> No trudno, słuchajcie, to możemy pod oczka dać. Oczywiście tiara musi być. Jakiś naszyjnik by się jeszcze przydał. Jakiś naszyjnik, słuchawki nie. Jakiś naszyjnik. No come on. Nie mam naszyjników żadnych, mam coś takiego. Ale to jest bransoletka. No dobra, bransoletka też może być, ale koniecznie jakiś naszyjnik. Może taki. Może ten by pasował. Nie wiem, czy mam w ogóle więcej jakichś naszyjników. Nie wiem, czy ja w ogóle mam jakiekolwiek naszyjniki oprócz tego. Nie, mam coś takiego. Ja, ale to już jest, wiecie co, to już jest za dużo. Po prostu to już jest za dużo. Lepsze byłyby tamte, co, o właśnie. Bo z, z tamtym jest tak jakby za dużo tego wszystkiego. Za bardzo się postać świeci. I tak, taki look można by było zrobić. I nazwiemy go Glamourlociak. E, czy to jest pobierz zdjęcie? Nie, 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 nie. Zapiszemy. Aha! <laughs> I to jeszcze na hasztagi dostałam. Jeszcze na hasztagi dostałam. To super wszystko. Ubierzemy to. Come on. Ja, <laughs> zobaczcie, jak się giba, jak się giba. Zmienimy jeszcze tylko coś takiego bardziej właśnie glamour. Um, z miłości, thank you? Albo ten? Nie, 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 nie.
<laughs> Zombie, zombie, <laughs> zombie glamour. Glamour, zombie lociak. <laughs> To będzie tytuł odcinka. Hmm, to by było nawet dobre. Tak, nie, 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 jednak nie, wiecie co, jednak nie. <laughs> Ale o, na chmurce genialnie. No, na chmurce jest genialnie. I zapiszemy, zapiszemy. Okej. Dobra, czy teraz mi pozwoli dać mojego piesia? Mój pokój. Czy jest mój piesio? Jest mój piesio. Dobra. Musimy piesia nakarmić, bo będzie głodny za jedenaście godzin. Ja nie wiem, jak on w ogóle przeżył <laughs> przez ten długi czas, kiedy ja go nie karmiłam. I jeszcze damy papu i może, może, może... O. Okej, nie chcę jeść. Czy potrzebujesz myju, myju? No coś tam chyba potrzebujesz myju, myju. Tak? Myju, myju? W sumie nie wiem, czy powinno się go tak jakoś tak machać, czy coś. W ogóle nie wiem, o co chodzi z tą piłką. No i mam jakieś procenty, które wchodzą do stu procent i po stu procentach jest koniec. A potem te procenty spadają, kiedy się z nim nie gra i, i tyle. <laughs> I można na nowo z nim grać i znowu. Ale a, no dobra, spoko. Patrzcie, czternasty poziom zwierzaczka. No i właśnie. Y, tutaj mi się coś, nie wiem, czy zacięło, czy coś, ale mam czternasty poziom, a odblokuję pierwszą animację przy szóstym poziomie, czyli teoretycznie powinnam móc. Y, tylko to mogę sobie dostawić tego pieska, którego chcę, także mm, coś chyba popsułam, słuchajcie, coś chyba popsułam. A jeszcze wejdę w zwierzaki. I, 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 a nie, no tutaj po prostu się kupuje zwierzaki. Ale tak naprawdę te ich pozy, tych zwierzaków to nie jest jakiś większy problem. Dobra, ile mamy odcinka? Łomatko boska, łomatko boska. Dobra, poprzyjmujemy, um, poprzyjmujemy wasze zaproszenia. Tak na szybciutko, żeby nie było, że nie przyjmuję. <laughs> Że później się skarżycie, że hej, czekam na to, <clears throat> żebyś mi odebrała już piąty dzień. Come on, odbierz mnie, odbierz mnie do znajomych, przyjmij mnie do znajomych. Także tak, szybciutko poprzyjmujemy jeszcze dwadzieścia zaproszeń. Nie jest to jakaś wielka ilość. Zobaczcie, już jest nas ponad trzysta pięćdziesiąt. O nie, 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 nie. Nie, nie zmieniam chłopaka, przykro mi. <laughs> Nie zmieniam chłopaka.
I też nie będziesz moim chłopakiem, ale przyjacielem możesz być. Ile mamy już w ogóle przyjaciół, kochani? Zobaczcie. Mamy trzysta sześćdziesiąt osiem. trzysta sześćdziesiąt osiem znajomych. Matko Boska, najfajniejsze jest, jak wchodzę na M S P czasami na przykład wieczorem czy coś i tylko dostaję wiadomości: hej, nagrywasz, nagrywasz? <laughs> Nie, nie tym razem, kochani, nie tym razem. Dobra, możemy jeszcze te prezenty poodbierać tutaj. Co mamy, co mamy, kochani, co mamy? Mamy tatuaż! Tylko teraz nie będzie mi pasować tatuaż, bo ona jest glamour, ale jak nie będzie glamour, to wtedy zrobimy tatuaż. I do podwodnego świata czekają na nas płetwy. <laughs> Nicole, Nicole, co tam Nicole przysyła? Bluzeczkę z lat dziewięćdziesiątych. Wiecie, kiedyś coś takiego było naprawdę modne. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, bo e, robotów miałam już chyba pięć i zostawiłam sobie jednego, ale dzięki za robota. Takie bluzki naprawdę były modne. Sama takich chodziłam. Hej, Happy New Year! W połowie roku Happy New Year! Właśnie, wszystkiego najlepszego, kochani, na drugą połowę roku. Mam nadzieję, że życie wam się ułoży. <laughs> That's cool. Fajne short, shortki razem z jakimiś czymi e, rajstopkami czy coś ten deseń. Słodka Julka tutaj widzę pięćset prezentów wysyła. Fajne, poniaczowe, takie <laughs> różowo-czerwone włoski. Super, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Super shortki, takie trochę mm, na lato. Dokładnie tak, super. I do czarnych y, shortków y, różowo-żółto-zielona bluzeczka w kratkę, znaczy wiecie, takie przewiewne. A nie muszę wam tłumaczyć, wy i tak lepiej wiecie, o co chodzi. Dziękuję za włoski, oczywiście dziękuję za włoski. I jeszcze czarny prezencik z czarną sukienką w kratkę. <laughs> Super. Niebieskooka. Hej, niebieskooka, jak się masz? Wow. To są leginsy, rozumiem, tak? Że będę mogła pod jakieś spodnie sobie po, po, yy, podłożyć. Także byłoby fajnie, gdyby to były leginsy, bo jeżeli to są spodnie, to, to nie będą mi do niczego póki co pasować. Ale jeżeli leginsy... O, to super. <laughs> Hamburgera, ale bym zjadła takiego hamburgera, słuchajcie. Ile mu zostały? Dwie strony zostały mi do otwarcia, także mogę na spokojnie otworzyć. Jej, będzie na Halloween, słuchajcie, będzie na Halloween. Halloween się zbliża. Jeszcze tylko kilka miesięcy. <laughs> Kochani, wiecie w ogóle na grupę na Facebooku, wiecie na Instagrama, wiecie na Instagrama, tak? Powiedziałam, wiecie na Snapchata, wiecie na wszystkie social media, macie w opisie filmu i pojawiały się adnotacje na samym początku filmu. Słodka Julka w ogóle tutaj nie wiem, co ona robi. Nerdzi chyba e, <laughs> w to M S P i tyle prezentów wysyła, za co bardzo dziękuję, po prostu bardzo dziękuję. I to są na pewno takie długie, dłuższe skarpetunie wykorzystywane w Ameryce. Wiecie, cheerleaderki, te sprawy.
O, proszę bardzo, kolejna siateczka, słuchajcie, kolejna siateczka. Chyba słodka Julka polubiła, e, polubiła siateczkę, <laughs> z tego co widzę. Wow, wow, nie no, słuchajcie, no po prostu szaleństwo widzę. E, pomagajcie w level, zbieram grafiki. <clears throat> Grafki, Boże, grafki. Dobra, no to wiesz co, masz. Masz grafka ode mnie. <laughs> Nie czuj się samotna. <laughs> Bądź pozdrowiona, dusza twoja. Purpurowy coś, cosiu. Co tutaj mamy? O, turn it up. Fioletowe włoski, czyli coś, co uwielbiam. Nawet we fioletowym prezenciku, także hej. O, a to już chyba mam, ale to nic. Powiesimy sobie w drugim pokoju. <laughs> Dzięki, spoczko. Spoczko, foczko. Czarne, bo to są chyba czarne. Czarne, kręcone włoski. Bardzo, bardzo, bardzo fajne. I uwaga, trzy ostatnie prezenty na dziś. Baner breakdance'owy. Okej, dziękuję. Co jeszcze, co jeszcze? Długie włosy i te też by pasowały do naszego dzisiejszego looka nawet. Ale ich nie miałam, bo ich nie otworzyłam. Albo miałam, tylko nie wiem. Ale dziękuję za ten super komfortowy fotel. <laughs> Jeszcze nie wiem, gdzie go postawię. Mam tyle rzeczy, że nie wiem, gdzie je postawić, nie wiem, jak to mieszkanie umeblować, ale na spokojnie kiedyś to ogarniemy. Słuchajcie, wydaje mi się, że powinnam tutaj jeszcze coś mieć, a tutaj mam mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo rzeczy do zrobienia. Nie no, żartuję, nie skończyłam <laughs> żadnej gry. Dodaj swoje ulubione filmy z YouTube do playlisty, aby łatwiej je odnaleźć. Okej, YouTube. Ja to próbowałam zrobić, słuchajcie, tylko ja tego nie mogłam zrobić. Znajdź dobre wideo i kliknij na nie. Mm, a mogę wpisać... Jak wpiszę lociak? A, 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 a. <laughs> Dobra, poczekajcie, dodamy cokolwiek, naprawdę cokolwiek. Niech... A. <laughs> Kurczę. To ma być z YouTube'a, ale trudno. Dobra, to niech będzie to. Nie może być odtworzone. Dobra, ale to mogę. Dobra, to się może odtworzyć, więc dodaj do playlisty. <clears throat> Dodaj do playlisty. Moja playlista. Nie, to są czyjeś playlisty. Um, Moviestarplanet? Jak się klika dodaj do playlisty? Love it? Nie. Och, dodaj. Po prostu. Come on, that's all.
To ja oczywiście nie ogarniam, słuchajcie, oczywiście nie ogarniam. W ogóle, co my tutaj będziemy mieli następne? O, animacje. Ale to animacjami zajmiemy się, kochani, w kolejnym odcinku, bo na dzisiaj będzie to już tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie, nie zapomnijcie o łapeczce w górę, <laughs> napiszcie komentarz, jak Wam mija dzień, bo wiem, że nie oglądacie tego o szóstej rano. Ja wiem o tym, ja sobie z tego <laughs> zdaję sprawę. Zobaczcie, jaka fajna tutaj gwiazdka przelatuje za mną. Taka hej! I jeszcze raz. Hej! <laughs> Ile mam w skarbonce jeszcze? Dobra, jeszcze troszkę może sobie tutaj posiedzieć w tej skarbonce. Dobra, trzymajcie się, misiaki, pysiaki, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, buziaczki dla was. Mua! I cześć!